Dzisiaj jest ostatni dzień lutego, 21 rok. Sezon na plantacji się rozpoczyna. Dzisiaj tylko przegląd stanu po zimie. W tym roku zima była śnieżna i dosyć mroźna. Jeszcze 2 tygodnie temu leżało tu 40 cm śniegu. Widać jeszcze pozostałości. A w tym momencie sprawdzam, w jakim stanie są krzewy. Pąki zaczynają być widoczne. Czyli porównując to do zeszłorocznego sezonu, krzewy startują wegetację mniej więcej o tej samej porze. Zeszła zima była bezśnieżna, nie było dużych mrozów i też pod koniec lutego mieliśmy już bardzo podobny stan roślin. Jak widać, zima nie ma wpływu na to, kiedy rośliny budzą się do życia. Dzięki temu, że było bardzo dużo śniegu, teraz ten śnieg stopniał, ziemia jest mocno nawodniona, więc będą miały jagody dobre warunki do startu. Teraz jak chodzę, to czuję nawet, że ziemia jest jak gąbka. O, trochę kretowisk się pojawiło. Przejdę na drugi koniec, tam gdzie są bardziej wietrzne warunki. A tutaj widać wąż. Wąż opadł. Trzeba będzie to poprawić. Ale na razie nawadniania jeszcze nie składam, bo jeszcze mogą przyjść mrozy. Na pewno przyjdą jeszcze. Tutaj mi kilka słupków się złamało. Jeden, o, lata. Podobno tutaj sarny za wszelką cenę chciały pokonać ten płot. Z tego, co mi sąsiad mówił, więc napierały. I prawdopodobnie dlatego te słupki są do wymiany. O, następny. Tu z tej strony te młodsze krzewy polskie. Też widać, że już mają pąki. I z drugiej strony kanadyjskie. Tak samo.
O, z daleka widać te żółte, jeszcze nie wszędzie założyłem te żółte etykietki pętelkowe. Tutaj co któryś krzew, ale tam dalej, gdzie już są wszystkie założone, widać je ładnie z daleka. Mienią się na żółto, więc zobaczymy, czy ten żółty kolor będzie zwabiał w jakiś sposób biedronki, jak to podobno się dzieje.